Dobra, D J Decks na gali K S W pięćdziesiąt cztery. Witaj, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Powiedz, przyjechałeś specjalnie na jakieś walki, czy po prostu z okazji gali jesteś zawsze gdzieś obecny na wydarzeniach sportu walki?
Znaczy jak mogę, to jestem obecny, przyjechałem tutaj z chłopakami z Ankosu, ale jak mi się nadarza okazja, to zawsze przyjeżdżam.
A powiedz, bo tak, wielu kibiców domaga się, tak? Wprost mówiło, kiedy wróci D J Decks, dajcie mu D J Decksa. Ty słyszysz te głosy z rynku?
Ale komu?
Różnym ludziom, którzy się pojawiali w sportach walki, bo uznali po twoim ostatnim występie, że ten występ był bardzo dobry, jeśli chodzi o, powiedzmy, o formę. Okazało się, że raper może całkiem dobrze sobie radzić, chociaż paru raperów jest, którzy sobie dobrze radzą.
Czy wiesz co, no na razie nie mam żadnej propozycji, organizacja jakby wstrzymała się na razie od organizacji, no pewnie może coś na grudzień będzie, ale nic o tym na razie nie wiem. Zobaczymy, jak będzie jakaś propozycja, to rozważę ją.
Ty w takich projektach jak F F F chcesz uczestniczyć, czy kusi cię, powiedzmy, takie coś, jak dzisiaj się dzieje, czyli pełno, pełnowymiarowa gala M M A?
No nie żartujmy <laughs> sobie już, no ja już raczej jedynie F F F i myślę, że tam, tam zostanę, tam mam kontrakt i, i tyle, no.
Są jakieś nowe projekty też orga-, współorganizowane, pojawiają się takie informacje, bo między innymi gdzieś Różal ma brać takim udział w takim projekcie. Walki na gołe pięści to raczej nie?
Absolutnie nie.
Czemu?
No daj spokój, ja nie, nie, nie. <laughs> Naprawdę nie dla mnie.
Czyli... A powiedz, w tej chwili tutaj na gali K S W pięćdziesiąt cztery szczególnie któraś walka cię interesuje? Michał Andryszak?
No wiadomo, Michał Andryszak, Kazieczko, tak, z klubu. Byłem bardzo ciekawy Gamora z Musajewem. Zobaczymy, jak to teraz będzie z Ziółkowskim. Wiadomo, że przeciwnik niby, niby słabszy od, od Musajewa, ale nie jest słabym zawodnikiem, więc to różnie może być, nie?
Jak wpadasz do Ankosu, to udaje ci się porobić z tymi zawodnikami, czy raczej na grupę taką, powiedzmy, średnio zaawansowaną? Jak to wygląda?
Raczej, wiesz co, no obecnie nie trenuję, bo kończyłem płytę, ale jeżeli przygotowywałem się, no to normalnie na grupie z tymi chłopakami miałem możliwość, czy to yy, z Andryszakiem, czy z Kazieczko, czy tam, wiesz, z każdym z chłopaków mogłem sobie jakby potrenować. Wiadomo, że yy, oni trenowali na moim <laughs> poziomie, a nie ja na ich, więc oni się dostosowywali do mnie i, i dali mi trenować, tak, bo wiadomo, jakie klasy to są zawodnicy, ale miałem tą możliwość i trenowałem tam.
Michał Andryszak jest twoich gabarytów, tak szczerze mówiąc, bo ty masz ponad sto dziewięćdziesiąt centymetrów na pewno, tak?
sto osiemdziesiąt osiem, no ale Michał jest koniem <laughs> wielkim, to większy ode mnie chyba, chociaż nie wiem, no tak.
sto osiemdziesiąt osiem? Ostatnio ładna wygrana, bo przez kopnięcie na głowę pewnie nie umknęło to twojej uwagi.
No nie umknęło, no. <laughs> Każdy to chyba widział, bardzo szybka wygrana.
Jeszcze młody zawodnik, co?
A nawet nie wiem, ale no ile on ma lat?
dwadzieścia osiem.
Nie no, młodziutki. Do czterdziestu trzech jeszcze ma dużo, dużo czasu.
E, D J Decks, to co? Czekam na twój powrót. E, może F F F w końcu się obudzi, bo miała być latem ta gala, potem gdzieś tam na jesieni. Teraz, tak jak powiedziałeś, być może w grudniu. E,
No wiesz, jak, czym to jest spowodowane, tak? No,
wszyscy wiemy, wiemy, że wszystko się pozmieniało i nie wiem, czy w następnym roku wróci, wróci do normy. A twoim zdaniem ten koronawirus jest, czy go nie ma? Jak to w, w twojej ocenie?
coś jest, ale czy na taką skalę, jak to jest przedstawiane, no to tutaj bym wątpił, nie? Jakieś choróbsko jest na pewno, no ale wiesz, no nie wiem.
Tobie, na ciebie dużo wpłynęło, powiedzmy, jeśli chodzi o koncerty, o tego typu rzeczy, o działalność?
No na całą branżę muzyczną, stop z koncertami, z imprezami. Myślę, że na, na mnie to jeszcze nie tak mocno jak na, na inne branże, tak? Które ludzie potracili mnóstwo pieniędzy i firmy pozamykali. Eee, no trudno, no co zrobić, no.
To jest do odbudowania?
No z czasem na pewno, tak? Ale ile to potrwa, to nie wiadomo. Kiedy to się skończy, nie wiadomo tak naprawdę.
Ale można w ciszy, gdzieś tam w studiu porobić swoje rzeczy. Robisz coś teraz?
No cały czas sko- skończyłem właśnie mixtape siódemkę, dziewiątego października premiera i, i wracam na salę.
To co, czekamy na powrót na salę, bo to nas y, też interesuje. Na pewno fani rapu dostaną to, co, czego pragną, bo też jesteś popularnym raperem. Zapoznałem się z twoją twórczością. <laughs> Jestem...
Bardziej D J-em, ale
No tak, ale, ale, ale powiedzmy ten świat się przenika gdzieś tam i, i nawet gdzieś tam jedną dyskusję bardzo ciekawą twoją widziałem, dość długą, także sobie obejrzałem, wysłuchałem cierpliwie, bardzo ciekawe spostrzeżenia, ale mówię, to, to na, temat na inną rozmowę. Dziękuję bardzo dzisiaj za rozmowę.
<laughs> dziękuję bardzo. Dzięki.